Zostawiać wszyscy łapki u pana Burniego. Polecam.
Ale wejście w
Czy ten stockpile może
No tak.
ten stockpile
być problemem, jeśli to jest ósemka?
z bardzo duży
Ma hipnozę.
Może.
jeśli tam wejdzie, jeśli go zrobi faktycznie, bo ja na pewno nie miałbym jaj, żeby w tą walkę wejść.
Znaczy, o kurwa, uhu, hu, hu, hu.
No i nie ma haste'a.
Jeden def.
To...
Zabija tylko jednego.
Znaczy i to ustawienie psa też trochę kiepskie, bo jakby psa ustawił powiedzmy z lewej strony, to zdejmuje, nie wiem, ptakiem kontrę, psem uderza i jest w miarę w porządku, nie? Spoko, ale to są tylko 3 aniołki i mamy kruche mięsko w postaci kilku tam 10 psów, które są dość wrażliwe.
Jeden goblin, no to przetrzyma chwilę. Ptaszory tak naprawdę też padną dosyć szybko.
Ten anioł teraz, który uderzył ze Stone Skinem, zginie. Jeżeli on nie zablokuje tak naprawdę, naprawdę bardzo mocno tego z góry i tego na dole, to on umiera.
Mówię, plus jest taki, że no teoretycznie powinny psy przyjąć obrażenia od tego cyklopa, więc on powinien tam sobie ustać, aczkolwiek tam piorun jakiś tam jeszcze.
Dobra. Mhm. Tak przyjął.
Te cyklopy powinien potraktować już jako mięso.
Mhm.
I byłaby przesunięta troszkę dalej, a w tym momencie
Za bardzo chyba z tą
Nawet
pamiętajmy, że
hipnozą już.
haste'a żadnego. Z mass haste'em to jest robialne.
Jeden strony najgorzej, z drugiej najlepiej, bo czwórka dawała mu z surowców tyle co nic praktycznie.
tak, zdecydowanie.
No ale by chociaż zrobił to bez strat, a tutaj nie obędzie się bez strat.
No jakby z niej przynajmniej jakoś sensownie
Chociaż prawdopodobnie
Oj, oj, ale to
wyszedł, a tutaj
wyjdzie, ale...
nie no, wyjść wyjdzie, wiadomo, ale no, wyjdzie z
będzie to bolesne.
No tylko wiesz,
Pytanie, z czym wyjdzie?
paskudnymi stratami.
pytanie, czy wychodzi, czy go wynoszą tak na dobrą sprawę. Bo
<laughs>
Czy pies musi iść na dół po tą siódemkę, bo jeżeli nie pójdzie, to tam któryś anioł raczej zrobi, że tak powiem, flipa do lobby.
W tej turze jeszcze nie, ale anioł chyba idzie po tą...
Albo psa jeszcze na dół może pójść. No dobra, to tak też tak może zrobić.
Jest chyba po piątkę na dole, nie? Pies chyba po piątkę na dół?
Tam jest piąteczka, to pies musi iść na dół, tylko że tam jest szóstka jeszcze na górze, która stoi, nieblokowana w żaden sposób.
Cyklopem najwyżej zblokuje.
Jeszcze inaczej.
O, chcę psem stracić.
Ja jeszcze zwrócę uwagę na jeden aspekt rozgrywki. Mianowicie nieważne ile padnie w tej walce wojska, to pomyślcie ile padnie w tej walce timera.
Timer.
A jest 8,5 minuty, gramy, przypominam, Andromedę, gdzie każda minuta jest naprawdę na wagę złota.
Oj tak. Jeśli 7 twoich staków anioła przyjmie 199 obrażeń, to wciąż jest to lepiej niż jeden anioł przyjmujący 201 obrażeń, czy 200.
9 HP ma anioł w rogu.
Dobra. Super moral.
I teraz wjedzie w niego pies i on to zrobi bez straty anioła.
O, <laughs> ale ładnie.
No, ten moral tutaj.
Wyskilował.
Kilowy moral. No, perfekcyjnie zagrana walka.
Nie no, absolutny szef.
Naprawdę. No, świetna walka. Świetnie zagrana walka.
Absolutny szef.
No, aczkolwiek to i tak na granicy tutaj mimo wszystko.
Oto przyszedł pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy, pogromca uśmiechów dzieci. Co?